Ej, ej, nie wiem, czy słyszeliście, nowy Wiedźmin jest! Jeżeli posiadacie Twittera i choć trochę interesujecie się grami, wasza tablica po zalogowaniu się po południu 21 marca wyglądała prawdopodobnie mniej więcej tak. Skondensujmy zatem to, co już wiemy na 100%, bo w entuzjastycznym chaosie po upublicznieniu wiadomości niektóre informacje przyćmiły inne. Przede wszystkim zacznijmy od oficjalnego komunikatu. Jest on dość lakoniczny, prawdopodobnie po to, żeby nie budować zbędnego hype'u, co się raczej nie udało, bo strona padła zaraz po ogłoszeniu. Z treści dowiadujemy się trzech ważnych informacji. Po pierwsze, czwarta oficjalna część Wiedźmina powstawać będzie nie na własnym silniku studia, czyli na Red Engine 5, a na Unreal Engine 5. Po drugie, Redzi ogłosili zawiązanie strategicznego partnerstwa z Epic Games, czyli właścicielem Unreala. Ma ono pokrywać nie tylko licencjonowanie silnika, ale również aktywną partycypację w jego rozwoju, łącznie z jego przyszłymi iteracjami. Wkładem Redów ma być przede wszystkim dostosowanie go do tworzenia dużych i skomplikowanych otwartych światów. Po trzecie, natomiast studio dało jasno do zrozumienia, że na ten moment nie zamierza podawać do wiadomości ani spodziewanego czasu produkcji, ani daty premiery, co na bazie ostatnich wydarzeń jest zrozumiałe, ale o tym zaraz. Poza oficjalnym oświadczeniem pojawiły się bowiem jeszcze dwie istotne informacje. Po pierwsze, potwierdzono, że na udostępnionej grafice znajduje się medalion ze szkoły Rysia. Po drugie, na swoim prywatnym profilu na Twitterze Jason Slama ujawnił się jako Game Director gry, czyli osoba, od której będzie zależał jej ostateczny kształt. I teraz przechodzimy do punktu, w którym pozwolę sobie na mój własny komentarz, zaczynając właśnie od osoby Jasona. Ludzie, którzy nie są jakoś szalenie wgryzieni w branżę, mogą go nie kojarzyć. Przybliżmy sobie zatem trochę jego sylwetkę. Jason w 2008 roku ukończył studia na kierunku Video Game Development na uczelni w Toronto i następnie 6 lat spędził jako programista, pracując dla kanadyjskiego oddziału Ubisoftu. Będąc tam, pracował głównie nad tytułami na mobilki i przenośne konsole, ale dołożył również rękę do Assassin's Creed 3 oraz karcianki Might and Magic Duel of Champions, dwóch tytułów, które moim zdaniem okazały się kluczowe w jego dalszej karierze. W połowie 2014 roku został bowiem zgarnięty przez Redów do ich zespołu, a jego zadaniem było zaimplementowanie interfejsu do gry Wiedźmin 3 oraz minigry karcianej, którą znamy jako Gwint. Jestem przekonany, że zarówno doświadczenie z Asasyna, jak i Duel of Champions zagrały tutaj potężną rolę. Po sukcesie wypuszczonego w maju 2015 Wiedźmina szybko stało się jasne, że minigierka spodobała się graczom do tego stopnia, że ma potencjał na osobny tytuł. Dlatego już w sierpniu tego roku Jason stanął na czele zespołu programistycznego Gwinta, który swoją premierę miał na wiosnę 2017 roku. Od tego momentu przeskoczył kolejne dwa szczeble w karierze, uzyskując ostatecznie stanowisko Game Directora karcianki w grudniu 2018 i zachowując je do maja 2021.
No właśnie, tutaj kolejny istotny szczegół, który część z innych outletów newsowych mogła przegapić. W swoim profilu na LinkedInie Jason zaznaczył, że game directorem kolejnej gry AAA w uniwersum Wiedźmina jest już od czerwca zeszłego roku. To znaczy, że prace nad tytułem w tej czy innej formie trwają nie od miesiąca czy dwóch, ale od blisko 10. Można zatem bezpiecznie zakładać, że tytuł posiada jakieś solidne podstawy. Współpraca z Epiciem zresztą na to wskazuje. Czy Jason poradzi sobie z brzemieniem, które nad nim ciąży? <laughs> Ciężko ferować wyroki, biorąc pod uwagę, że był mocno zaangażowany w tworzenie zarówno Wiedźmina, jak i Gwinta, czyli dwóch dobrych gier, nie drże jakoś bardzo o jakość. Myślę też, że jest otrzaskany z uniwersum jak mało kto, więc pod tym względem powinno być okej. Co innego hype i wymagania fanów, ale o tym powiemy sobie za chwilę. Skoczmy teraz do silnika. Unreal Engine 5 to coś, na co bardzo czekam. Wypuszczone w 2020 roku demko pokazujące, jak silnik działa na PlayStation 5, wgniotło mnie w fotel. Podkreślmy, że to wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym, to nie jest jakaś prerenderowana scenka. Mimo to piąta iteracja nadal nie miała jeszcze swojej oficjalnej premiery. Rok temu zakładano, że ukaże się ona wiosną tego roku, dzisiaj szacunki mówią o lecie, ale nie znalazłem żadnego oficjalnego potwierdzenia. Czy odejście z Red Engine na rzecz Unreala to dobry ruch? Mam wrażenie, że wyrażam tutaj niepopularną opinię, ale moim zdaniem bardzo dobry. Ja wiem, że dużo osób mnie znielubi za to, bo w końcu Red Engine to jest nasz polski produkt, patriotyczny i wiele osób patrząc przez ten pryzmat nie chce zmiany, ale bądźmy uczciwi. Cyberpunk jest na Red Engine, a gra do dzisiaj boryka się z problemami wynikającymi właśnie z niego. Tworzenie własnego silnika, szczególnie takiego, który jest w stanie udźwignąć tytuł AAA, to są horrendalne pieniądze i zasoby. I czasami upieranie się, żeby robić wszystko in-house, moim zdaniem jest zwyczajnie niepotrzebne, co premiera Cyberpunka moim zdaniem tylko podkreśla. Dlatego przerzucenie części z tych zasobów do tworzenia gry, a drugiej części do współtworzenia Unreala ma moim zdaniem mnóstwo sensu. No właśnie, bo warto to jeszcze raz zaznaczyć. Redzi nie licencjonują tego silnika, mają go aktywnie współtworzyć. CD Projekt udowodnił, że umie robić silniki i otwarte światy. To doświadczenie jest cenne, wręcz niewiarygodnie cenne i myślę, że łącząc siły z Epiciem wyjdzie z tego pod względem technologicznym coś niezwykle imponującego. Czy nas to bodzie w patriotyczną dumę, czy nie, Epic ma więcej doświadczenia w tworzeniu silników. Są one lepiej udokumentowane i przetestowane, co liczę zaowocuje dużo stabilniejszą pod względem technicznym premierą czwartej części Wiedźmina, a samemu studiu da więcej czasu, ludzi i energii do wpompowania w to, co moim zdaniem wychodzi Redom najlepiej, czyli design, fabułę i klimat. A skoro już jesteśmy przy fabule, specjalnie zostawiłem ten temat na koniec, bo właściwie najmniej o niej wiemy i najwięcej tutaj pola do spekulacji.
I nie ukrywam, że lubię sobie błądzić myślami na różne tematy, to ciężko ulepić tutaj jakieś konkrety. Powstaje teraz dużo bajtowych artykułów, które próbują kapitalizować na domysłach, ale w gruncie rzeczy konkluzja jest taka, że nikt nic nie wie. Co zatem wiemy? Jeżeli twórcy zamierzają się trzymać raz danego słowa, trójka jest ostatnią grą, w której graliśmy jako Geralt. Ergo, czwarta część powinna mieć innego bohatera. Bardzo wielu graczy i dziennikarzy branżowych wskazuje tutaj Ciri jako naturalną następczynię głównego protagonisty. Ma to sens, jeżeli gra będzie fabularnym następcą poprzednich trzech części. Już w trójce wcielaliśmy się na chwilę w Ciri i logika podpowiada, że taka powinna być kolej rzeczy. Fani zresztą zdają się tego niejako oczekiwać, więc pójście w innym kierunku mogłoby być nierozsądnym krokiem ze strony devów. Nie skreślałbym jednak takiej opcji. Czerpiąc znowu z Cyberpunka, Redzi nauczyli się, jak prowadzić fabułę dostosowaną do postaci o różnej płci, cechach czy przeszłości i nie zdziwiłbym się, gdyby, korzystając z tego doświadczenia, pozwolili graczom na stworzenie własnego Wiedźmina. Wskazówką, która moim zdaniem może wspierać tą hipotezę, jest potwierdzony już amulet szkoły Rysia. Przeczytałem wiedźmińską sagę dwukrotnie, ale nawet ja nie znam jej na wyrywki, dlatego postanowiłem się posiłkować informacjami w internecie. Jedyny konkret znalazłem na samym dole artykułu na portalu GamesGuru, gdzie autor stwierdził, że wiedźmińska szkoła cechu Rysia nie istnieje. Przynajmniej nie w kanonie. Jedyną poszlaką jest nieautoryzowane opowiadanie, w którym szkołę Rysia miał założyć Lambert, jako reformowaną odnogę szkoły Kota. Miał to zrobić ku pamięci swojego przyjaciela. Domyślam się, że chodzi tutaj o Aidena. Fani podkreślają również, że w trzeciej części przygód Geralta Ciri nosiła medalion szkoły Kota, zdobyty na łowcy nagród Leo Bonharcie. To wszystko jednak są tylko domysły i spekulacje, więc nie traktujcie tych informacji jako prawdy objawionej. Moim zdaniem bowiem najgorszą rzeczą w branży są osoby wyjmujące jakiś fragment oficjalnej wypowiedzi twórców, dorabiające do tego jakąś teorię i hypujące ją w kosmos. A później przychodzi co do czego, okazuje się, że w grze nie ma tego, na co liczył gracz, a gromy spadają nie na dziennikarza, który podał nieprawdziwe info, a na twórców. I wiem, że dla wielu z was gry w uniwersum Wiedźmina, jak przystało na nośnik kultury, są ważną sprawą. Tym bardziej moim zdaniem warto filtrować informacje i nie nakręcać się za bardzo, bo przesadny hype może zrujnować doświadczenie. Dlatego też cieszę się, że nauczony przykrym doświadczeniem z Cyberpunkiem CD Projekt nie podał żadnych dat i deadline'ów. Oby przełożyło się to na spokój ducha twórców, a tym samym na jakość produkcji. A wy? Co sądzicie o ogłoszeniu kolejnej części Wiedźmina? Dajcie mi znać w komentarzach. Albo lepiej, odwiedźcie mnie na streamie. W momencie publikacji tego materiału powinienem być właśnie na Twitchu. Link w przypiętym komentarzu. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!